Inkubatory w cenach dobrej klasy samochodów, łóżka sterowane pilotem, a przede wszystkim komfortowe warunki dla przyszłych mam i dzieci. Taki poziom oferować będzie Sosnowieckie Centrum Opieki nad Matką i Noworodkiem, którego budowa kończy się właśnie w szpitalu przy ulicy Zegadłowicza. Na pierwszym piętrze budynku i części parteru zlokalizowano poszczególne sektory centrum.
Jest tu obok ginekologii położnictwo, obszar porodowy, obszar patologii ciąży, obszar septyczny i obszar chirurgii jednego dnia, oczywiście w zakresie zabiegów ginekologicznych.
Nowi mieszkańcy naszego miasta przychodzić będą na świat w oddziale ginekologiczno-położniczym, który prezentuje prawdziwie europejski standard.
Pacjentki podczas porodu mają do dyspozycji pojedyncze sale porodowe, możliwe są porody rodzinne, właściwie dla zdrowych matek proponujemy wyłącznie porody rodzinne, możliwy jest poród w wodzie. Dla pacjentek szczególnie zagrożonych podczas porodu mamy salę intensywnego nadzoru.
Nowością jest również stosowane na życzenie bezpłatne znieczulenie zewnątrzoponowe. Po porodzie na przyszłe mamy czekają przytulne jedno- i dwuosobowe pokoje z łazienkami. W każdym dla pacjentek przygotowano komfortowe wyposażenie.
Łóżko jest w pełni zautomatyzowane, obsługiwane pilotem, co stanowi o komforcie zarówno leżącej kobiety, jak i personelu, który się tą panią opiekuje. Odpada nam dźwiganie, przenoszenie, podnoszenie, wszystkie czynności pielęgnacyjne.
Łącznie takich łóżek będzie w placówce osiemdziesiąt, w tym te przystosowane do intensywnego nadzoru. Na dzieci czekać będzie czterdzieści miejsc. Równie nowoczesne jest wyposażenie gabinetów zabiegowych. Najwyższego standardu fotele ginekologiczne regulowane są za pomocą pilota.
Możemy robić tu wszelkiego rodzaju zabiegi ginekologiczne, drobne, mniejsze, a nawet w razie jakichś nagłych stanów operować pacjentki.
Na oddziale noworodków i wcześniaków w specjalnych monitorowanych salach stanie szesnaście supernowoczesnych inkubatorów. Do modeli typu zamkniętego trafią wcześniaki z niską masą urodzeniową ciała i noworodki chore.
Wyposażony jest w podwójne ścianki, które zapewniają komfort cieplny nawet najmniejszym wcześniakom. Jeśli istnieje konieczność terapii oddechowej noworodków, oczywiście jest on przystosowany do podaży tlenu w wysokich stężeniach. Jest również przystosowany do prowadzenia wentylacji mechanicznej noworodków przy użyciu respiratora czy metodą N C P A P.
Z kolei inkubatory otwarte służą do resuscytacji niemowlaków i monitorowania wszystkich funkcji życiowych.
Na tym stanowisku znajdzie się każdy noworodek, który przyszedł na świat na sali porodowej. Tu zostanie zaopatrzony, tu wykonamy pierwsze badanie, pierwsze badania kontrolne malucha.
Jak również na tych stanowiskach będą przebywać noworodki, które wymagają intensywnej terapii.
Ale nie tylko sprzęt w Sosnowieckim Centrum jest najwyższej klasy. Nad zdrowiem pacjentek i dzieci czuwać będzie ponad setka specjalnie dobranego personelu, w tym pięćdziesiąt pięć położnych i dwadzieścia pięć pielęgniarek.
Wymagamy od nich specjalnego podejścia do tego małego pacjenta. Towarzyszą mu od momentu narodzin, są przy urodzinach pacjenta i opiekują się nim do momentu wyjścia ze szpitala. Uczą mamy, jak karmić dzieci, zajmują się, kąpią, karmią.
Wysokiej klasy dyplomowani lekarze z Sosnowieckiego Centrum Opieki nad Matką i Noworodkiem liczą, że zachęcą do rodzenia dzieci nie tylko mieszkanki Sosnowca, ale też całego regionu.
Jesteśmy przygotowani, o ile tylko będą chciały pacjentki u nas rodzić, około dwustu porodów miesięcznie. Warunki lokalowe są tak wspaniałe, ilość łóżek wystarczająca.
Z nowej porodówki cieszy się prezydent Sosnowca, który zaprasza do wybrania właśnie tego miejsca na ten ważny moment w życiu każdej mamy.
Jeśli rodzić, to tylko w Sosnowcu. Tak proszą lekarze, którzy zrobili bardzo wiele, aby stworzyć najlepsze warunki dla młodych matek w regionie.
Otwarcie centrum planowane jest na piętnastego grudnia, wtedy też pierwsze pacjentki zostaną przyjęte na oddziały.